Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś zastanowimy się wspólnie, co było głównym biznesem w każdym farmingu. Mówiąc główny biznes, mam na myśli niekoniecznie ten najbardziej dochodowy, ale ten najczęściej wybierany przez graczy w każdej z części gry. Materiał myślę, że będzie dosyć ciekawy, ale pamiętajcie przede wszystkim o tym, że biznes wybrany na ten główny w danej części gry nie oznacza, że każdy, dosłownie każdy gracz trzymał się tego założenia. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Nie trudno się domyślić, że w Farming Simulator dwa tysiące osiem najpopularniejszym i zarazem głównym biznesem jest po prostu zbiór i sprzedaż pszenicy. W podstawce gry jest to tylko jedna uprawa, dlatego tak, a nie inaczej. No chyba że ktoś pobierze sobie jakiegoś grass moda czy inną tego typu modyfikację, to będzie mógł się bawić w inne typy upraw. W Farming Simulator dwa tysiące dziewięć głównym biznesem w grze, który chyba każdy grający w owy tytuł robił, to koszenie trawy oraz sprzedaż belek. Dodanie strychu oraz możliwość koszenia trawy w Farmingu dwa tysiące dziewięć było totalną nowością, co jak na tamten czas bardzo przypadło graczom do gustu. Do gry dodano również uprawy takie jak rzepa, kukurydza czy jęczmień, ale to właśnie belowanie i opcja koszenia trawy zainteresowały graczy najbardziej. Wiadomo, przy pomocy modów do gry mogliśmy aplikować lepsze biznesy i cuda, ale jak już wspomniałem wcześniej, rozmawiamy o biznesach dostępnych podstawowo w grze. W Farming Simulator dwa tysiące jedenaście głównym biznesem, do którego dążył każdy gracz, to hodowla krów. Biznes ten był naprawdę przełomowy w tamtym czasie dla serii gier Farming Simulator, bo jak wszyscy wiemy, jest to farming, do którego pierwszy raz podstawowo zaaplikowano zwierzęta. Dla Giantsa też pewnie nie było to łatwe, bo wiecie jak to jest. Wprowadzenie nowej mechaniki do tak budżetowej produkcji w tamtym czasie proste być nie mogło. Do tego kolejną nowością było wprowadzenie zbioru sieczki. Mimo kukurydzy w poprzedniej odsłonie, mogliśmy ją zbierać tylko i wyłącznie na ziarna, prawda? W Farming Simulator dwa tysiące trzynaście głównym biznesem bez dwóch zdań jest sprzedaż kiszonki. Co jak co, ale chyba każdy, totalnie każdy dążył do tego, aby zbierać sieczkę i kisić ją na prawdziwą kupę złota. W sumie jakby nie patrzeć, był to też chyba najbardziej dochodowy biznes. Ale w tym farmingu są jeszcze dwa główne biznesy. Hodowla owiec, która również była sporą nowością, i zbiór rzepaku. Przecież nie jeden gracz w farmingu dwa tysiące trzynaście początkowo dorabiał się na rzepaku, by potem zakupić owce i wymagany do nich sprzęt lub sprzęt do robienia kiszonki. Swoją drogą, moi drodzy, nigdy chyba nie zapomnę tego pamiętnego odcinka Cytrusa i Świadka, kiedy to pobrali oni mod na taki gigantyczny header, po czym podczepili go do fara. To było w tamtym czasie coś pięknego, ale dzięki takiej oszczędności mogli oni dorobić się na uprawie rzepaku. Farming Simulator piętnaście również w mojej opinii ma trzy główne biznesy. Na pierwszym miejscu postawiłbym oczywiście na leśnictwo. A dlaczego? No odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Kto na samym początku gry nie dorabiał się na wrzucaniu najtańszym ciągnikiem drzew do wody?
Póki nie wyszedł patch jeden dwa oczywiście, to drzewa w Farmingu piętnaście były tak opłacalne, że aż właśnie w patchu jeden dwa Giants musiał zmniejszyć ich cenę, bo gracze się za szybko dorabiali. Drugim biznesem w tej grze uważam, że również była kiszonka. I na trzecim umieściłbym także rzepak, chociaż już w mniejszym stopniu, bo D L C Holmer nadrobiło trochę zapęd graczy do sadzenia i zbioru buraków. Farming Simulator siedemnaście pod tym kątem jest dość specyficzny, ponieważ ciężko mi jest wskazać jakiś główny biznes, jakim by mieli zajmować się najczęściej gracze. Niemniej jednak w tej grze dostaliśmy parę nowości, z których to gracze korzystali najczęściej. Pewnym jest, że biznes związany z rzepakiem przeszedł totalnie do lamusa, bo na miejsce rzepaku pod względem opłacalności i najwyższej ceny w skupie wskoczyła soja. Świnki to również był jeden z głównych biznesów Farming Simulator siedemnaście, choć Giants miał przez ten biznes dużo problemów, o czym mówiłem w innym materiale. Często zbierany przez graczy był również słonecznik, a także buraki i ziemniaki po zaimplementowaniu D L C Ropa. Jeśli chodzi o główny biznes Farming Simulator dziewiętnaście, to tutaj sytuacja jest podobna co w Farmingu siedemnaście. Raczej gracze nie upodobali sobie jednej konkretnej dziedziny, tylko wszystko jest wymieszane. Lecz trzeba na pewno wspomnieć o hodowli koni, bo to właśnie konie były zwierzęciem gwarantującym naprawdę szybki zarobek, zbytnio się nie urabiając. Wystarczyło kupić najmłodsze osobniki, jeździć nimi, a potem z dużym zyskiem sprzedać. A co do samych upraw, to myślę, że bawełna była tą uprawą, która zaciekawiła graczy na tyle, aby wiele osób z niej skorzystało. Jednakże mimo tego wszystkiego pamiętajcie, że kiszonka dalej była bardzo popularna i pomagała w zysku. Farming Simulator dwadzieścia dwa to gra, w której już totalnie ciężko jest określić główny biznes, ponieważ od tej edycji w grze znajdują się łańcuchy produkcyjne, które dają nam naprawdę spore możliwości, ale na pewno gracze, którzy chcieli się najszybciej dorobić, wybierali obróbkę drewna na wióry, deski czy też meble, a jak ktoś poszedł w zwierzęta, to zapewne bawił się w biznesy, że tak to ujmę, odzwierzęce. Dopowiedzieć należy na pewno jeden fakt, ano taki, że kiszonka zaczęła się naprawdę mniej opłacać oraz robienie jej zaczęło być po prostu nudne. Chociaż wiecie, jest to zrozumiałe, bo po tylu edycjach gracze dostali coś innego, co mogli sobie przetestować i się na tym skupić. Główny biznes, na który bez wątpienia każdy się rzucił, to uprawa ryżu, mimo że finansowo się ona nie opłaca. Głównie gracze byli ciekawi, jak działa fizyka wody na polu i sama uprawa ryżu w Farmingu dwadzieścia pięć, która, jak już mówiłem wcześniej, była sporą nowością. Kolejny biznes, który wybrali gracze, to podobnie jak w Farmingu dwadzieścia dwa, czyli obróbka drewna na wióry czy też meble. Farming Simulator dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć to farmingi, w których bezpośrednia sprzedaż zbiorów straciła sens, bo mało się na tym zarabia, ale nic dziwnego, Giants przecież musiał zrobić coś, aby gracze chętnie sięgali po kupno fabryk. Z tym sensem to tylko dopowiem, że nie bierzcie tego do siebie, bo każdy w grze i tak będzie robił, co mu się żywnie podoba Bo o to w tej grze chodzi, prawda? No i to tyle na dziś. Na podstawie własnych obserwacji zaprezentowałem Wam główne biznesy w każdym z farmingów. Napiszcie komentarz koniecznie, czy się zgadzacie, a jeśli nie, to dajcie znać, co według Was jest lub było głównym biznesem, niekoniecznie dochodowym, ale najczęściej wybieranym przez graczy w serii gier Farming Simulator. Mówił Nocur, trzymajcie się, cześć, na razie.